Witajcie na mojej nocnej zmianie. Mamy godzinę 1:55. Start dzisiaj był 23:30 jakoś, może 25, niech będzie 30. Do celu jeszcze nie chcę na to patrzeć. 460 km. Jak dobrze widzę, 7 godzin drogi. Masakra, masakra, jestem śpiący jak nie wiem co. Mam nadzieję, że nie będę zasypiał, przysypiał i dam radę bez problemu. Ale no jestem zmęczony, podjadam sobie tutaj. Może taka moja metoda, jak ja sobie radzę ze snem. Jem! Jem, ile się da, ile wlezie, tyle i jem. Tylko nie ma umiaru, w nocy jakoś, no, jak już się wezmę za jedzenie, to ciężko mi się zatrzymać. A jakiś tam ja tam Tigerów, Red Bulli czy tych innych typu energetyków nie pijam. Jak już to właśnie będę zajeżdżał gdzieś za 3 godziny, jak będę miał pauzę, to zalecę na kawę jakąś potężną. A w sumie może bym wypił jakiegoś Tigera. Nie no, kawę się strzeli i będzie dobrze. Nie wiem, czy wam już w końcu mówiłem, czy nie, ale lecę na Koszalin. Więc pewnie trochę się pokręcę po tej górze Polski. Albo i nie pokręcę, bo pewnie coś załaduję w okolicach Koszalina. No i sru na dół do Krakowa albo gdzieś dalej. Nie no, z Koszalina to obstawiam, albo obstawiałbym jakieś Mazury, no ale nie chcę gdybać. Zobaczymy, jak tam wyjdzie. Oby tam do Koszalina dojechać. No już tak, żeby do piątej, jak się widno zrobi, to już ta droga będzie uciekała. Najgorsze to jeszcze 3 godziny, póki jeszcze ciemno jest, to lipa. Na spokojnie 84 sobie lecę. Bezproblemowo.
Na wysokości Wiskitek teraz jestem.
This is the way we drop the beat now. That's right. Beat now. Drop the beat now. Let's go.
Trochę nam się rozpogodziło, bo od rana deszcz nam dotrzymywał towarzystwa. Lecę do miejscowości Pcim. Nie wiem, jakaś mała chyba miejscowość, nawet bodajże to jest wieś. Ładny strzał, bo wczoraj jakoś miałem, nie wiem, 600 z hakiem, pisałem na fejsie. Teraz nie pamiętam. Dzisiaj mamy wtorek. Od startu 740 wychodziło właśnie do Pcimia, więc naprawdę niezłe strzały. Czuję, że będzie niezły tydzień.
Tak mi się wydaje, że łącznie jakbym liczył to z osobówką, bo wybieram się na Master Trucka, to zależy od tego, czy miła pani z mojej spedycji, która mnie prowadzi, zgodzi się na to, żebym w piątek wcześniej zjechał, ale muszę jeszcze przegląd auta w piątek zrobić i odpiąć konia, bo będzie legalizacja Tacho najprawdopodobniej. Więc no mam nadzieję, że będę na Master Trucku. Od siebie na Master Trucka mam jakieś 450 km, więc też nie jest jakoś mało. Planuję zostać na jedną noc chociaż. Zobaczymy jak tam sprawa będzie wyglądała. To już później będę się tym martwił. Na razie to oby dotrzeć na Master Trucka. Do celu już mi tylko zostało 393 km. No dzisiaj nie dojdę, nawet nie ma szans, żebym doleciał, bo sporo, sporo, sporo kilometrów. Ciężko tak na kraju wykręcić 700. No ale ważne, że jest ten strzał. Dobrze, od jutra słońce, to od jutra będę pewnie zmagał się z blandeką. Póki co ładowałem wczoraj tyłem, zdejmowałem też tyłem, więc jest nieźle. Wytestuję sobie obwodnicę Łodzi, bo jeszcze nie byłem na niej, ale dzisiaj będę miał okazję ją przetestować. Pierwsza moja trasa tam. Co więcej, dużo ostatnio widzę, dużo, no tak widziałem, że wstawiają takie obrazki, że ogólnie po profilach tam, na grupach, kto nagrywa, to też pewnie widział ostatnio chłopaki, właśnie widziałem, którzy nagrywają, też komentowali to. To coś brzmiało typu zrobił prawo jazdy C plus E, klasyfikacja, nie, to jeszcze tylko chyba klasyfikacja, no i można zakładać fanpage na Facebooku. Boli, boli, boli niektórych, że nie nagrywają. Nie wiem czemu. Kurczę, no nie podobają się kanały osób, które nagrywają, to po co to oglądać? Nie chce mi się nawet tego więcej komentować. Ignoruję takie coś po prostu. Ale rowery miał dość dziwnie przyczepione. Niezły opór powietrza muszę ustawiać.
Na takie pytanie może mogę jedynie odpowiedzieć, bo pewnie dużo osób sobie właśnie zadaje, czemu nagrywamy na te filmiki ala vlogi. Ja na przykład zacząłem nagrywać, może tak precyzyjnie nie odpowiem na to pytanie, ale dużo oglądałem właśnie filmików, zanim ogólnie się zacząłem jeździć. Sławka to oglądam już naprawdę, naprawdę spory czas. Jeszcze jeździł na busach, to ja już go dawno śledziłem. Rafała tak samo oglądam, więc no, oglądam praktycznie wszystkich, którzy nagrywają i mi się to wcale właśnie nie nudzi, bo mimo tego, że ja nagrywam, wykonują tą samą pracę praktycznie, no oni jeżdżą w międzynarodówce, no to trochę inaczej, ale wraz mi się nie nudzi. Ja skleję filmik, wrócę i jeszcze zawsze muszę obejrzeć, nie wiem, czy to jest przyzwyczajenie, po prostu podoba mi się to, co robią i oglądam. Ja jak zacząłem nagrywać, nie było żadnego młodego takiego chłopaka, który nagrywał na YouTube w tym wieku. I też trochę dlatego zacząłem nagrywać, bo wszędzie, na każdym forum, grupie czy coś, kto śledzi, to obserwuje, była wzmianka o tym, że no od 21 roku życia dopiero można prowadzić samochód ciężarowy. I też trochę po to, żeby pokazać właśnie, że mając 18 lat też można prowadzić taki zestaw. Nie wiem, wpadają też komentarze, że nagrywa, jedzie, załóżmy, trzyma kierownicę jedną ręką. No kurwa mać, że tak powiem. 750 km jakbym miał lecieć, czy tam 600 czy 400 i cały czas kierownicę dwoma rękoma trzymać. No nikt nie jest taki, że trzyma tą kierownicę przez 500 km oburącz, prawda? Nie mówię, że cały czas jadę jedną ręką, kurde, czy coś. No, chwilę, 3 minuty mogę, nie przewidzę tego, czy pójdzie mi wystrzał, czy będę miał wystrzał, czy nie. No, nie jestem w stanie tego przewidzieć, w jakim to momencie. Mogę akurat sięgać nie po kamerkę, a mogę sięgać po batona, czy po coś do bicia i też mogę mieć wystrzał, więc ile ja nagrywam tego filmiku? Ja z tego dnia nagram przykładowo 9-10 minut z 2,5 tysiąca kilometrów, więc jak dla mnie przynajmniej to nie jest tragiczne. No ale zawsze się ktoś znajdzie taki, co musi to skomentować.
Get down and down and move it all around.
Jak zwykle uparty. Nie dałem satysfakcji zdejmowania siebie. Ja ciąganie poleciakiem, widoki piękne na góry. Więc ciekawe, czy będą ukazali drugą stronę, czy tak będzie w porządku. Mam nadzieję, że będzie spoko. Takie drogi mamy na załadunki. Minąłbym się z kimś, czy nie minął? Ledwo sam się mieszczę na tej drodze. Więc raczej bym się z nikim nie minął. Kurwa, gdzie tu teraz jechać? Tam do dołu raczej nie, bo nie ma gdzie. Kurwa, tak śmierdzi, zgadnijcie, po co przyjechałem. No po co? Po śmieci, kurwa mać. Ja pieprzę, fuj. Dobra, kończę.
No i muszę was przeprosić, bo jak nagrywałem chyba wczoraj, to mówiłem, że na kraju się nie da skręcić 700 km. Znaczy nie. A nie, sorry, ja mówiłem, że ciężko jest, no bo wczoraj właśnie strzeliłem 700 km. Udało mi się właśnie zrobić. Dzisiaj rano rozładowałem, bo dopiero miałem rozładunek i rozładowałem dzisiaj rano. Poleciałem załadować, widzieliście zresztą na filmikach, będziecie mieli wstawione, co ładowałem. No zły byłem, no ale trudno. I od razu po załadunku wyleciałem, właśnie mam 4:24, widzę, że nareszcie jest jakiś parking, bo jestem na tej obwodnicy Łodzi, bałem się, że tutaj nie ma żadnego, ale elegancko, 6 minut akurat na zaparkowanie. Ciskam na Kowalewo Pomorskie, więc też ładny strzał, znowu 500, to będzie naprawdę zajebisty tydzień z tego, co tak mi się wydaje, jeśli tak będzie do końca tygodnia. Jedynie no w piątek mam nadzieję, że wcześniej wrócę, jeszcze nie informowałem o tym spedytora. O kurwa, jak tu jest ciasno, dobra, odezwę się później. Nie mam pojęcia, czy wam coś dzisiaj już nagrywałem, czy jeszcze nie. Chyba jeszcze nic nie nagrywałem, a jak już, to może jedynie dojazd do firmy. Na wysypisko, a nie do firmy. Nie no, taka jakaś firma, nie wiem co oni pewnie przetwarzają te folie. No ale nareszcie się pozbyłem tego zapachu okropnego. Pozamiatałem sobie dokładnie naczepę, ale to się jeszcze będzie utrzymywało na zapewne przez pewien czas. I tam poszło, no dość mozolnie to szło, bo musiałem najpierw wjechałem na wagę, w sumie wjechałem wcześniej, bo było 5 aut przede mną, ale awizację miałem w miarę wcześniej, wjechałem jako pierwszy.
Jechałem jako pierwszy, pojechałem rozładowywać, ale musiałem wrócić na wagę, z powrotem stanąć na wagę, pojechać, wrócić na wagę, bo jakiś miałem towar, tam różne gatunki, no nie? I musieli mnie cały czas ważyć. Tak samo było przy załadunku, ale o tym chyba nie wspominałem. No trochę bawienia się, ale co poradzić. Taki mieli wymóg, nie zawsze tak się zdarza, więc od czasu do czasu może tak być. Kurczę, mi tutaj telefon dzwoni, ale odrzucę. I poleciałem na Toruń. Na Toruń się wyrywałem nawet przed tym, niż dostałem zlecenie od spedycji. Znaczy wiedziałem, że tam akurat rozmawiałem ze spedycją przez telefon i wiedziałem, że będę jechał na Toruń. I zadzwonił właśnie do mnie facet, mówię do niego, że podał adres, no i zanim dokładnie spedycja mi wysłała adres, to ja już tam byłem, cofałem ala pod rampę i doleciałem, więc akurat się udało, że tak miało jak być. I tak, dostałem telefon do gościa, do którego jadę, bo to chyba jakaś osoba prywatna jest. I tak, najpierw dzwonię do niego, powiedział, że nie ma opcji, że mnie ktoś dzisiaj rozładuje, że on to zaznaczał, że będę miał rozładunek dopiero jutro o 8. No to sobie myślę, stanę sobie na tym ostatnim mopie, nie wiem, to chyba boli? Nie. No, na ostatnim mopie, dobra, niech będzie, bo nie chcę przekręcić. Akurat jak nie trzeba, to pamiętam, jak nie trzeba, to nie pamiętam. Nie, jak trzeba, to nie pamiętam, a jak nie trzeba, to pamiętam. No, teraz się zgadza. I dzwonił, mówił, że nie ma opcji, żeby mnie ktoś rozładować. Pytałem się, czy jest gdzie tam stać. No mówił, że tam jest jakaś galeria handlowa, więc no tak średnio, ale że czasem auta stoją. Teraz zadzwonił drugi facet, powiedział, że przyjeżdżać, że mnie osobiście rozładuje. Więc sam już nie wiem, ale no jadę, spróbujemy. Najwyżej będę dzwonił do niego i mu mówił, czemu tak mówiła, nie jestem rozładowany. Więc jak rozładuję, no to czekam już do jutra na załadunek, będę ładował na poniedziałek. Jutro, tak jak mówiłem chyba jakoś wcześniej, że muszę zrobić przegląd i naszykować auto pod legalizację tacho. Uprzedzają mnie, bo ja sobie ciskam 84. Miałem ośkę do góry unieść. Byłam w miarę lekko. Nie, widział, że mu mrygnąłem, widział, bo kierunek zapuścił.
Ale kolega nie podziękował. No nic. Dobra, bo się wybiłem z rytmu. No i wrócę w piątek wcześniej, mam jeszcze wyjazd do Siedlec. O, muszę szybko obskoczyć Siedlce i pewnie lecę spać. No i kierunek... Ten zjechał sobie w naszą lukę. Też nie podziękował. Nie mili, nie mili. No i muszę zjechać w miarę, no to polecę sobie spać. No i 450 w jedną na Master Trucka. Czas start. No, po 13 godzinach pauzy ruszyłem, bo tak jak, nie wiem, wczoraj wam nie mówiłem, udało mi się rozładować właśnie u miłych ludzi, na fejsie pisałem. Miałem mieć rozładunek dzisiaj o 8, wczoraj zdjąłem to o godzinie 17 jakoś stanąłem sobie pod Ikea, ale w porę się zorientowałem, żeby stamtąd uciec. Uciekłem na Sękocin, tam czekałem, miałem mieć załadunek, ale muszę zrobić pilnie przegląd, więc jadę na przegląd ciągnikiem, znaczy no, ciągnikiem z naczepą, już nie będę odczepiał. Później lecę odpiąć albo załadować właśnie jeszcze, no nie mam pojęcia jak to będzie, jest tak jak jest zamieszanie. Odpiąć muszę też konia, bo legalizacja będzie robiona w Tacho. Ogień do domu, ogarnąć parę spraw. Jedną z nich zobaczycie na fejsie niedługo. I na Master Trucku też mam gdzieś nadzieję, że wyhaczycie, a jak nie, to gdzieś będziecie to na pewno wyhaczali. Niespodziewanka, niespodziewanka będzie. Widziałem, że portal Cargo, giełda Cargo o mnie napisała. Bardzo mi miło z tego powodu, że jakiś tam rozgłos doszedł. W korku, kurczę, się męczę. Znaczy tego nie można nazwać korkiem, bo idzie na bieżąco, więc to nie jest korek. No ale taki ruch mozolny. Godzina 10:30. Ale zawsze się tutaj korkuje. Szczególnie w piątki. Piątki to jest masakra. I po strachu auto w idealnym stanie. Może śmiało śmigać kolejne 100 tysięcy. Elegancko. Teraz czekam, co robimy dalej. Jadę jeszcze dowód muszę wymienić od naczepy i gicior.
Feeling free, I'm a part of this place so full. And I know it cannot last, but at last I can finally breathe. And I know it cannot last, but at last I can finally see.